Witajcie, gram sobie w GTA 3 casualowo. No, porobiłem parę misji, już miałem wyłączać grę, ale sobie patrzę tutaj dookoła i myślę, no... Chciałbym poskakać po tych dachach, nie? A ja nie używam kodów. Nie pamiętam, czy w GTA trójce były helikoptery, czy pojazdy latające. Nie było raczej, nie? Co sądzisz, Maurycy? Nie było chyba.
No, też mi się wydaje.
No i kurwa gram i chcę wchodzić wejść w jakiś tam sposób i rozkminiam, co mogę zrobić, nie? Więc tak. Wziąłem kilka pojazdów, żeby wejść tutaj na te schody i przejść tam na górę, nie? Patrzcie, kurwa, co się dzieje, jak to zrobisz, nie? Myślałem, że jestem geniuszem, no bo jestem, bo powinno to działać. Przychodzisz tu, bo normalnie ciężko jest na to wskoczyć, w ogóle się nie da. I kurwa, widzicie? Przeskoczyło mi przez te schody. Nie da się po nich chodzić, kurwa. Jeszcze raz wam pokażę. Czekajcie jeszcze raz, no. Cholera, no. Trema mnie zżera od nagrywania. <laughs> Patrzcie, nie? I teraz chcę wejść po tych schodach. Nie da się. Nie da się po tych schodach chodzić. Kurwa mać. No dobra, zobaczymy, czy tutaj się da chociaż. Ej, w sumie tutaj możemy wskoczyć.
No, może.
No nie, no nie da się, kurwa.
A wyjdziesz stąd teraz w ogóle?
O kurwa, ty. Ty, nie wyjdę stąd teraz. No dobra, no chciałem pokazać wam moje oburzenie. Możecie mi pisać w komentarzach. Kurwa, ja pamiętałem, że się po tym chodziło, nie? Dobra, jak macie jakieś pomysły, jak można wejść na te dachy bez użycia kodów, to piszcie w komentarzach. Z góry dzięki! Witam, przed chwilą zacząłem negocjacje z moimi klientami. Sprzedaję NFT. Póki co nasza kolekcja liczy 10 NFT różnych. Ten jest sprzedany, a on kupił go za 222 dolary. Dziękujemy, udana sprzedaż. I mamy trzech klientów, którzy chcą kupić kolejne. Nicole, który chciałaś kupić?
Ja chciałam kupić tego z czapeczką, to jest pierwszy rząd, czwarty.
Tego, tak?
Tak,
Ja nie mogę, że on ma czapkę, to jest czapka.
No słuchaj, bo to jest rzadki, bo jest z czapką.
Jebany. A może algorytm tak to wylosował?
Yankee with brim?
Dlatego nie rozumiem.
Bo to jest... No, to jest rzadki NFT dosyć, z czapką, z mojej kolekcji.
Majanki, nasi Janki.
Więc musimy wynegocjować jakąś cenę. <clears throat> Cena wstępna będzie to 300 tysięcy dolarów.
O. Uuu.
Powiem tak. 320 tysięcy to moje ostatnie słowo.
Że więcej! Że dołożyła 20 tysięcy, kurwa!
Też tak zrobiłem.
No i sprzedane.
Niżej nie zejdę. 320 niżej nie zejdę.
Proszę, proszę nie screenować. Proszę nie screenować. Prosiłbym o nie screenowanie. Nicole będzie miała dostarczone na priv. Oj, dobra.
Kurwa, ej, to było cudowne.
Dostarczone jest to teraz twoje NFT, które możesz w przyszłości sprzedać. Twoja kolej, Bartek. W naszej kolekcji jest jeszcze 8 różnych do wyboru.
Dobra, się zastanawiam między drugim, bo wygląda speszonego w chuj, to jest speszony Kacpir. Ten trzeci, jakby domyślam się, że to kurwa coś, co wychodzi w lewą stronę, to jest na jego gardle, ale to można interpretować, że on ma usta otwarte i to jest taki Batman Kacpir.
Nie, o most otwartej chuj.
I się zastanawiam, ale wiesz co, wezmę drugiego, bo on jest speszony w chuj, on kurwa nie wie, co się dzieje i to do mnie przemawia.
To jest speszony Kacpir, jest to dosyć <clears throat> rzadki komplet naszej kolekcji, ale mogę ci go z bólem serca, bo sam bym chciał go mieć, ale mogę ci go sprzedać.
Za ile?
Wstępna cena. No myślę, że tak. No pewnie chciałbyś któryś z tych, one są dosyć rzadsze, ale ten jest też rzadszy w kolekcji, no ale zaklepany, kurwa, nie? Trudno.
Zaklepane, no.
Ten jest warty około 130 tysięcy dolarów.
Tam 129 tysięcy dolarów.
Okazyjna cena. Zacznijmy wstępne negocjacje od 135 dolarów.
Tam 134 tysiące dolarów i 999 dolarów, 999 centów.
Ech. Widzę, że negocjacja nie idzie w żadnym kierunku, więc umowa nie stoi.
Ja się nie dam.
Umowa nie stoi.
Nie stoi!
Umowa nie stoi, człowieku.
Ile chciałeś?
135 tysięcy dolarów.
Dam 135 tysięcy złotych.
Dobra, Bartek.
<laughs> Jako że jestem patriotą, zaakceptuję tą transakcję.
Proszę nie screenshotować.
Dzięki. Mam speszonego Kacpira, jestem szczęśliwy w chuj.
Możesz tylko prosić.
No.
No kurwa. Nikt... Czekaj, zescreenshotował ktoś? Masz logi? Masz logi? Nikt nie screenshotował.
Wysłałem ci na priv. I dobra.
Dobra, się zesrałem, kurwa.
Okej, no to jest nasza kolekcja. Oczywiście widzowie, jeżeli ktoś z was chciałby kupić, no to w komentarzach się zgłaszajcie, ale zostaną tylko 6 zostanie sztuk, bo ostatnią dzisiaj wybiera Adam, nie? Ostatni klient dnia dzisiejszego. Adam, który byś wybrał?
No właśnie zastanawiałem się między drugi rząd, drugi, ponieważ wygląda na najbardziej wyrafinowanego, przez co cena może być niższa. Nie jest to coś rzadkiego, ale ja nie mam dużych funduszy. Aczkolwiek jego kolega po prawej wygląda, jakby coś jadł, a ja lubię jeść, więc chciałbym kupić tego NFT.
No, nie mam dużych funduszy, kupię NFT.
Chcesz tego?
Tak, tak, to jest ten. Chcę, żeby to był mój zakup.
No rozumiem, że nie ma pan dużych funduszy, więc zacznijmy od 90 tysięcy złotych.
Odpowiada mi ta cena.
Kurwa, że nikt się aż tak nie
Piona.
Dziękuję.
Każdy tak szanuje artystę. Każdy tak szanuje artystę, że nie podważa zupełnie
Proszę odebrać to na priv. Już wysyłam.
Dziękuję. Czy moje nazwisko pojawi się w systemie blockchain?
Blok 100.
Widzowie, jeżeli ktoś z was chciałby kupić, zostało jeszcze 6 sztuk w kolekcji, ale uważajcie, w każdej chwili ktoś to może kupić przed wami. <clears throat> Zapraszam. A gdzie on ma resztę jeży? No bo mówiłaś, że jest 5, ja widzę 2.